Dzień dobry, Mateusz Skulski, zapraszam na Magazyn Ustecki. Ustecki Węzeł komunikacyjny to jedna z najważniejszych inwestycji w kurorcie w ostatnich latach. Prace prowadzone są systematycznie i zgodnie z planem. Obecnie wykonywane są m.in. poszycia dachów budynków dworca kolejowego i autobusowego. W ramach inwestycji realizowany jest remont i przebudowa istniejącego budynku dworca kolejowego oraz budowa dworca autobusowego. To zupełnie nowy obiekt w Ustce. Ponadto wybudowane zostaną ciągi komunikacyjne zapewniające sprawną komunikację z centrum miasta i portem oraz miejsca parkingowe.
W tej chwili kończy się wymiana poszycia dachowego na budynku dworca kolejowego. Przygotowywane są w tej chwili mury do położenia elewacji. Także zakończyła się budowa dachu i montowane są okna w zupełnie nowym budynku dworca autobusowego i kończony jest taras, czyli takie przejście między tymi dwoma budynkami. Na dworcu autobusowym, który w końcu pojawi się w naszym mieście, pojawiły się już wiaty peronowe, perony. Także to wszystko mogą Państwo z mostu dworcowego zobaczyć.
W przypadku przebudowy ciągów komunikacyjnych wykonawca czeka na wydanie pozwolenia na budowę. Dokument powinien być gotowy na przełomie sierpnia i września. Projekt budowa transportowego węzła integracyjnego w Ustce realizowany jest w ramach osi priorytetowej 9 mobilność, działania 9.1 transport miejski, poddziałania 9.1.2 transport miejski. Prace zakończą się w 2021 roku. 13 pociągów dziennie po wakacjach będzie kursowało między Słupskiem a Ustką. PKP przedstawiły nowy rozkład jazdy. Czy połączenia zostaną utrzymane? To zależy od liczby pasażerów. Koniec wakacji to koniec obowiązującego rozkładu jazdy PKP. Kolej zaprezentowała już nowy. Według niego na trasie ze Słupska do Ustki z powrotem kursować będzie 13 pociągów. Będą jeździć z częstotliwością około godziny.
Zachęcamy serdecznie Państwa do korzystania z nich, bo od tego zależy, czy te połączenia pomiędzy naszymi miastami będą utrzymywane. Są one bardzo komfortowe, wygodne. Zapraszamy do korzystania.
Pociągi na linię 405, bo tak fachowo nazywa się trasa Słupsk-Ustka, wróciły blisko po czteroletniej przerwie. Pierwszy skład pojechał w połowie grudnia. Powrót pociągów był wynikiem apelu samorządowców z regionu słupskiego do marszałka województwa. Wcześniej linia została zmodernizowana. Niemal 200 zawodników stanęło w sobotę na starcie marszu Nordic Walking i biegu w ramach biegowego Grand Prix Ustka 2020. To było już trzecie w tym roku wydarzenie z tego cyklu. Część zawodników ścigała się również zdalnie.
Mieszkańcy Ustki, Słupska, regionu oraz turyści, w sumie niemal 40 osób stanęło na starcie marszu Nordic Walking. Zawodnicy mieli do przejścia ponad 3 km, najpierw plażą, potem traktem Solidarności. Na mecie jako pierwsza zameldowała się Janina Rudnik, wyprzedzając Macieja Żabińskiego. Miejscem na najniższym stopniu podium podzielili się Sławomir Kocoń i Eugeniusz Krassowski, którzy wspólnie przekroczyli linię mety. Bieg główny rozpoczął się w południe. Na starcie w Ustce stanęło 101 uczestników. Kolejnych niemal 50 biegło zdalnie, w swoich miejscach zamieszkania rozsianych po całym kraju. Ci, którzy biegli w Ustce, przyjechali z województw pomorskiego, zachodniopomorskiego oraz z Wielkopolski. Zawodnicy do pokonania mieli trasę o długości ponad 10 km. Trasę trudną, bo prowadzącą w większości przez plażę, wydmy i leśne dukty. Biegaczom nie pomagała również pogoda. Temperatura powietrza dochodziła do 30 stopni Celsjusza, a słońce tylko na chwilę chowało się za chmurami. W klasyfikacji pań zwyciężyła Katarzyna Cyprych, za nią przybiegły Lucyna Kuklińska-Nurkowska i Katarzyna Perlik. Wśród panów faworytem był Patryk Błaszczyk, który prowadził od początku biegu. Pierwszy również zameldował się na mecie. Kolejne miejsca na podium zajęli Grzegorz Ebel i Ryszard Sokołowski. Dla wszystkich uczestników zawodów zarówno części marszowej, jak i biegowej przygotowano pamiątkowe medale. Dla najlepszych były statuetki i nagrody pieniężne. Sobotnie wydarzenie było trzecim w tegorocznym cyklu Grand Prix Ustki, ale pierwszym, w którym zawodnicy szli lub biegli razem. Poprzednie dwa zorganizowano w formie wirtualnej. Uczestnicy pokonywali trasę indywidualnie, a organizatorom przesyłali jedynie wyniki poprzez aplikację.
Jesteśmy podczas trzeciego biegu usteckiego Grand Prix. Rozbiegana Ustka. Takie oto medale czekają na wszystkich uczestników naszego biegu. W tym roku pierwszy bieg w realu i rekordowa frekwencja. Ponad 150 zawodników stanęło na linii startu, ale też rekordowa frekwencja, jeśli chodzi o marsz Nordic Walking, ponad 40 zawodników. Mamy nadzieję, że względy sanitarne pozwolą nam również kolejny czwarty bieg przeprowadzić w realu.
Ostatnie zawody tegorocznego biegowego Grand Prix Ustki planowane są na 3 października. Intensywnie i sportowo zapowiada się końcówka wakacji w Ustce. Ośrodek Sportu i Rekreacji przygotowuje m.in. zawody w siatkówce, piłkarski freestyle, a także wyścigi rowerowe. Nie zabraknie także innych atrakcji, takich jak kino na plaży. Schyłek wakacji ustecki OSIR rozpocznie plażowym turniejem siatkówki. Impreza zaplanowana jest na 18 sierpnia. W zmaganiach udział weźmie 8 dwuosobowych zespołów. Przez następne 2 dni na plaży przygotowane są zupełnie niesportowe atrakcje, bo zorganizowane będzie kino plenerowe.
Ta impreza odbędzie się na promenadzie nadmorskiej z wykorzystaniem sceny. Zagramy dwa filmy, Super Spark Gwiezdna Misja oraz dnia 20 Asterix Obelix Osiedle Bogów.
22 sierpnia OSIR wraca z atrakcjami sportowymi. Odbędzie się wówczas impreza promująca piłkarski freestyle, czyli żonglerkę piłką nożną. Oprócz pokazów trików dla chętnych przygotowane będą warsztaty. Wakacje na sportowo zakończą wyścigi rowerowe, które 29 sierpnia wystartują z traktu Solidarności. Rowerzyści będą ścigać się na dystansie 30 km.
I tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Magazynu Usteckiego. Więcej wiadomości znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej oraz kanale YouTube. To wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.